Bierzemy hotel i się po prostu na parkiet wyskoczymy.
Poza tym pamiętaj, Marcin, to ty, jak Fuzion się ciebie zapytał, czemu, czemu go nienawidzisz, to wyszedłeś z rozmowy.
Tak, właśnie, pamiętaj, to ty mnie nienawidzisz, nie na odwrót.
Po czym byliście wspólną noc w hotelu.
<laughs> Tak. Ale to było fajne, bo ja się obudziłem, od razu się odwracam, żeby Marcina budzić, a on już obudzony mi macha, to było piękne.
<laughs> Patrzysz i tak masz, patrz na osobna rzecz, którą mi kochasz. No cześć.
Tak, tak. <laughs> Dobra, lecimy, tak.
Telewkręty.
Kurwa, nie skipnąłem intro.
A.
Halo?
E, tak, mówi szczęściarz.
Jaki szczęściarz?
Wielki, bo nie jestem twoją starą.
O.
Oh yeah, Nitro.
Tak, właśnie zostałaś wkręcona przez mistrza telewkrętów.
Numery mistrza telewkrętów są najlepsze w całym internecie, nie, Mordechaj?
Ta. Gość jest całkiem zabawny. Ale wiesz, co jest lepsze niż oglądanie teleżartów? Hmm, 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 hmm.
A pierdolę, miedzi odbanowany.
Tak.
pięć godzin. Nie, w sumie mniej. Myśmy to o dwudziestej trzeciej to powiedzieli.
Nie.
To dwie z kawałkiem.
No, coś koło tego.
Ja pierdolę.
No. <laughs>
Proszę czekać na połączenie z twoją starą!
M z Halis, tak, będzie taka możliwość. Postaram się do tygodnia następnego wszystko wrzucić.
Słuchaj, ko, czy twoja stara goli czoło?
Że co proszę?
Halo?
Ty, Benson, twoja stara grabiliście ołówkiem?
Kto mówi?
Ej, Kolo, on się nie rozłączył!
Nie rozłączył się?
Nie rozłączył!
Mordechaj, jesteśmy największymi telejajcarzami na świecie.
No, prawie największymi.
Co? Wykręciliśmy taki numer, że boki zrywać.
A, fakt. Ale najlepsi będziemy, jak zrobimy to.
Do kogo dzwonisz?
Do mistrza telewkrętów.
O, w mordeczkę!
Spróbuj tylko! Myślicie, że jesteście zabawni, he? Że to takie śmieszne? No to posłuchajcie mojego dowcipu. Dryń, dryń. Halo? O co chodzi? Mordechaj i Rigby mają zakaz korzystania z telefonu? Dobra.
Jebany.
<laughs>
Se wyrwał po prostu.
No to teraz spróbujcie sobie podzwonić!
Tak.
Kolo, papcio też ma telefon. Papcio, dasz nam dryndnąć?
Babcio, dasz nam dryndnąć?
O, chętnie, ale czekam na połączenie z moją mamą. Weźcie telefony, które trzymam pod łóżkiem.
A, super! A co to za sprzęt?
O, komórki z lat osiemdziesiątych. Super.
Super! Dzięki, babcio!
Dzięki, babcio.
O, chłopaki! Tylko uważajcie, one mogą powodować raka
Szafa gra.
Jezu, już, Boże.
mózgu.
Boże święty, nie straszcie mnie, błagam, naprawdę.
Fajny nazwany tekst. No, dla...
Tak. dwadzieścia tysięcy groszy. Jezus Maria. O Boże, nie, nie, nie.
Boże, jak ją słyszę, dodaję to teraz mi serce skacze.
Dzięki, dzięki.
Chociaż nie.
No, no.
Kurwa. On wyczeka, wiesz na co?
O. No na co?
Na, na, o to zacznie miedź oglądać. On na to wyczekuje pewnie.
Hold up, czy on jest na Discordzie dalej dostępny?
Wylągow... Nie jest, ale wiesz, co to za problem być na niewidoku?
Nie. No niby tak, ale wie. <laughs> Zobaczymy, zobaczymy.
No dobra, zrobimy balona mistrza teleżaru.
Foliarze.
Tak, foliarze.
Uwaga, ja pierwszy.
Hello?
No ten, mówi dostawca pizzy. Mam te pięćdziesiąt, co pan zamówił. <laughs>
Ekstra, dawaj je tu.
E, to pan zamawiał pizzę?
Tak, i hot wingsy. Pośpiesz się, dobra? Twoją starą skręca z głodu.
Ta, y, jasne, muszę kończyć.
Czekaj, ja go zrobię na szaro.
Halo?
Cześć, to ja, Stan.
Jaki stan?
Eee, Stan... Stanowski.
E, nazywasz się Stan Stanowski?
No ten... tak.
Brawo, w życiu nie słyszałem głupszego wymyślonego nazwiska. Czemu nagle zmieniłeś głos?
A bo ja wiem?
Słuchaj no, przestań do mnie dzwonić, bo pożałujesz.
O, gościu jest niezły. Może powinniśmy dać sobie spokój.
Co? Chcesz się poddać? Kolo, damy radę go przerobić.
Stanowski.
Jak chcesz grillować, to trzeba go wyrolować.
Hmm, hmm. No dobra.
Jebany kur...
Halo? Mistrz telewkrętów mówi...
Znam to.
Hmm. Ej, facet, twoja stara...
To też.
<laughs> Twoja stara.
E, halo?
Macie jakiś własny numer?
E, halo? Kolo, właśnie sięgnąłeś dna. Skończę tę żenującą rozgrywkę. Hmm.
No to teraz sam dałeś niezły popis żenady.
Ta, jasne, jakby twój numer z pizzą był lepszy.
Pff, nieważne, Stan Maniowski, Śmowski. <laughs> He, he, he. Pff, przestań, wiem, że to ty, Kolo.
E, nie ja, Kolo.
Halo?
Gość od pizzy czy Stan Stanowski?
E, obaj.
Mieliście się odczepić. Zaraz tak was przerobię, że w pięty wam pójdzie. Lata osiemdziesiąte upominają się o telefony.
Gdzie my jesteśmy?
Chyba wróciliśmy do parku.
Serio?
Coś nie tak?
Stary, drzewa są małe. I popatrz na ławkę. Nówka sztuka. Mówię ci, koleś, coś tu nie styka.
Patrz, tam jest Papcio. Pogadajmy z nim. Papciu! Ej, Papciu! Przekonaj Rigby'ego, że wszystko gra.
Słucham panów?
Czemu on tak młodo wygląda?
Wolno spytać, kim jesteście i skąd znacie moje imię?
Papciu, to my, Mordechaj i Rigby.
Przykro mi, ale nie miałem przyjemności panów poznać.
Co?
A nie mówiłem ci, koleś, że coś tu nie styka? Chłopaki!
Czego?
Też zauważyliście, że coś tu nie styka?
Czy on ma do nas jakieś wąty?
No, nie leży mu, że jesteśmy odpicowani.
Leszczu przyprawia mnie o mdłości.
Wąty? Odpicowani? Leszczu? Jesteśmy w latach osiemdziesiątych. Papcio, który to rok?
tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi.
I co?
Kiepściutko, kolo.
No masz, nie jestem fanem tych czasów.
Żeby wrócić, musimy go wkręcić bardziej niż on wkręcił nas.
No to jazda.
Halo?
Lata sześćdziesiąte upominają się.
Mieliście nie dzwonić!
Rozłącz się, rozłącz!
Nie mogę!
Było dać mi spokój.
Co jest?
Teraz pożałujecie.
Lepiej stąd spadajmy.
Wózek! Halo?
Lata osiemdziesiąte upominają się o was.
Rany, obciachowe ciuchy, nawet jak na tamte czasy!
Zostaw nas wreszcie w spokoju, dobra?
Nie rozłączaj się, jak dzwonię!
Aaa! Wezwij kogoś, kto pomoże nam go wkręcić!
Kogo?
Zadzwoń do kogoś!
Ojejku, telefon! Halo?
Pomocy, utknęliśmy w latach osiemdziesiątych!
Z kim rozmawiasz? To Mordechaj i Rigby. Utknęli w latach osiemdziesiątych. Co ty powiesz? Halo?
Benson! Ratuj, tkwimy w osiemdziesiątym drugim!
O, pozazdrościć. To naprawdę coś, Mordechaj.
Jak to jest możliwe w ogóle?
Pff, Zwyczajny serial. To zwykłe.
A, okej.
No.
Rozumiem.
Kurczę, myśli, że go wkręcamy!
Co? Dawaj! Lata osiemdziesiąte upominają się o telefony!
Co się stało?
Musimy wkręcić mistrza telewkrętu!
Kogo?
Po co go tykaliście?
Ja się tym zajmę. Halo?
Niezły wózek, ale mój jest lepszy. A! Nie myśl o telefonie, mocno trzymaj kierownicę!
Nie odbieraj! Nie odbieraj!
Mordechaj, patrz na drogę!
Kolo, przejechałeś młodego babcia!
Sprzęt elektroniczny. Automatyczne sekretarki.
E, mogę panom w czymś pomóc?
Kolo, wpadłem na coś. Szybko! Zająć pozycję! Kryć się! W krzaki! Rany! Żeby się udało!
Uda się, Mordechaj? Musi się udać.
Halo? Mówi mistrz telewkrętu, dzwonię, żeby...
Halo?
Mówi mistrz telewkrętu.
Halo? Eee, przykro mi, nie słyszę.
Mówię, że tu mistrz telewkrętu.
Halo? Halo, jesteś tam?
Ach, powiedziałem!
<laughs> Taki żarcik! Dałeś się wkręcić, frajerze!
Nie!
Teraz! Szybko, Rigby! Wyłącz zasilanie!
I kto najlepiej telewkręca palancie?
Nie, nie, nie!
Łysoci! No i kto jest mistrzem telewkrętu, frajerze?
Chłopaki, już wiem! Tędy wrócimy! Chodźcie! Za którymiś drzwiami jest teraźniejszość.
To te!
Be present.
Chwila! Dzisiaj byliście lepsi ode mnie, ale nie zostawiajcie mnie tu. Chciałem tylko robić telefoniczne kawały, tak jak wy. Czy to jest coś złego?
Halo?
Raz, dwa, trzy. Lata siedemdziesiąte upominają się o fotel!
Aha.
Okej. Dobra.
Tak se słów zakończenie, że o kurna.
Tak.